Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Tak, to nowy vlog, nie poprzedni, bo widzicie mnie w tym samym miejscu, ale wiecie, kładę sobie aparat na parapecie, mam fajne światło, także lubię tutaj zaczynać. Także słuchajcie, mamy nowy dzień. Ja strasznie się bałam, a miałam właśnie dzisiaj zaplanowane, że będę sobie nagrywać, ale strasznie się bałam, że ten dzień zacznie się okropnie, ponieważ Antoś ostatnio przez tydzień nam chorował, dlatego vlog, który wleciał, no był z lekkim poślizgiem. Ale tak, Antoś nam chorował i gdy już teraz prawie że wyzdrowiał, mnie wczoraj coś dopadło. Nie mogłam w ogóle mówić, nic jeść, tak bolało mnie gardło. Bałam się, że zaczyna się jakaś angina. W nocy jeszcze wstałam, też bolało mnie gardło, a na noc sobie wzięłam leki. Jeszcze mam zmieniony głos. Ale tak, wstałam i czuję się dobrze. Gardło mnie nie boli, mogę mówić. No tak jak słyszycie, troszkę ten głos jest zmieniony, ale ogólnie czuję się bardzo dobrze. Także super, bo właśnie bałam się, że zacznę ten dzień od wizyty u lekarza naszego rodzinnego, ale na szczęście nie. A powiem Wam, że moja choroba dość mocno zepsułaby moje dzisiejsze plany, ponieważ przyjeżdża do nas dzisiaj nasza pani projektantka. Przyjeżdża na inwentaryzację, na podpisanie umowy, na omówienie jeszcze szczegółów tego, co byśmy chcieli, czego byśmy nie chcieli. Także słuchajcie, no zaczynamy ostro, bierzemy się do pracy, a raczej, no wiecie, nasza pani projektantka bierze się do pracy, będzie szykować dla nas projekty, nie mogę się już doczekać. I słuchajcie, tak jak gdzieś tam na początku, jak jeszcze no, zaczynaliśmy budowę, czy jeszcze przed budową, tak mówiłam, że Jezu, jaki ten, wiecie, ten czas właśnie już wykończeniówki będzie super. Teraz chciałabym zrobić tak i żeby już się wprowadzić, ponieważ ja nie mam takiego zmysłu, żeby, wiecie, stworzyć coś samemu. Także my od samego początku, gdy gdzieś tam zrodził się pomysł, że no będziemy stawiać dom, wiedzieliśmy, że będziemy chcieć właśnie projektantkę. I też z tego względu, że gdzieś tam, gdy widzimy, wiecie, u kogoś na przykład, u męża znajomych, właśnie oni wzięli sobie projektantkę. No i słuchajcie, ten dom wygląda zupełnie inaczej niż jak wiecie, chociaż jest nowy dom, no ale no często nie ma się takiego, wiecie, zmysłu, żeby wszystko połączyć tak, żeby, wiecie, była taka spójna całość. No a na tym nam zależy.
Także my zdecydowaliśmy się na tą projektantkę. Drugą kwestią są fachowcy. Słuchajcie, o mój Boże, to jest chyba najgorsze, znaleźć dobrego fachowca. No teraz zależy nam najbardziej, wiecie, na płytkarzach. Mieliśmy jednego, niestety stwierdził, że jest za daleko i zrezygnował, chociaż już byliśmy umówieni, nieważne. Znaleźliśmy kolejnego. Również był u nas, wszystko obejrzał, miał nam zrobić wycenę. Byliśmy już umówieni konkretnie na terminy. No i co? Nagle cisza, brak odzewu, brak odpowiedzi na moje SMS-y, dzwonienia. Także zostaliśmy nagle bez. No i teraz wiecie, znowu kolejni, kolejni, także no jest z tymi fachowcami, niestety, ale mam nadzieję, że już znaleźliśmy odpowiedniego. Także teraz czekamy na projekt i zaczynamy. Ok, także ja sobie lecę wysuszyć włosy. Coś już chyba będzie po 10. Jesteśmy umówieni na 12, także akurat się ogarnę. Wczoraj byłam jeszcze właśnie w domu sobie troszkę posprzątać, bo jakby ogólnie, wiecie, było czysto. Tylko że po całym lecie, gdzie się, wiecie, wietrzyło, jeszcze było potwierane, nawchodziło tyle robactwa, pająków, jakiś tam, wiecie, pełno pajęczyn. Także pojechałam sobie wczoraj, jeszcze do południa, gdy trochę lepiej się czułam. I poodkurzałam cały dom. Nie zajęło mi to długo. No, także mam tam czyściutko. Idę się ogarnąć i pomalutku będę zbierać się na budowę. Powiem Wam też, że moja cera tak się ostatnio popsuła, cały czas coś mi gdzieś wyskakuje. No co prawda jestem teraz przed okresem, także wiecie, jest tego wzmożona ilość, ale już dawno nie miałam tak brzydkiej cery. Ostatni raz miałam taką przed ciążą i moja ciąża wyleczyła mnie ze wszystkich niedoskonałości. No ale słuchajcie, tak, nie wiem, czy to wspominałam, może w jakimś tam, wiecie, filmie ciążowym. No, od drugiego miesiąca ciąży moja cera, gdzie wcześniej naprawdę miałam spore problemy, wiecie, ja nie miałam nigdy jakiegoś takiego, wiecie, trądziku różowatego czy coś, ale jednak trochę tego było. Chodziłam do dermatologa, używałam różnych specyfików, nic nie pomagało. I gdy zaszłam w ciążę, od drugiego miesiąca miałam już totalny spokój, miałam buzię po prostu jak pupcie niemowlaka. I się to, powiem Wam, utrzymało dość sporo, gdzieś dopiero od może 3-4 miesięcy coś tam zaczęło mi wracać. No teraz właśnie jest troszkę gorzej. No, ale tak, mi ciąża bardzo pomogła. Także no jedynie daje mi to do myślenia, że mogło to być na tle hormonalnym. I jeżeli teraz mi się tak pogorszy, no to będę wiedzieć, że pierwsze co zbadać to hormony, bo tutaj coś może się dziać.
No, tak jeszcze słowem na temat mojej cery. Zobaczcie, jakie dzisiaj wymyśliłam Antosiowi deserek. Rozrobiłam galaretkę i ponalewałam mu w pojemnik na lód. Także będzie miał takie kosteczki. Stwierdziłam, że szybciej tutaj się to, wiecie, zsiądzie i będzie miał taki deserek na później. I słuchajcie, ja zdążyłam wysuszyć sobie włosy, a Antoś wrócił ze spacerku, ale był już bardzo senny, w ogóle zjadł przed spacerem, tak więc myślałam, że uśnie, ale brakowało mu jeszcze chwileczki, także wzięłam go do łóżeczka. Teraz mamy, słuchajcie, super o tyle, że od około 2 tygodni Antoś usypia nam już sam. W sensie wcześniej usypiał nam na rękach. No to wiecie, czasem trzeba było go trochę ponosić, pobujać, no a wiadomo, on jest coraz starszy, coraz cięższy, coraz większy, więc o ile jeszcze Damianowi było w miarę okej go uśpić, tak podczas tygodnia, gdy go nie ma, no mi już było zdecydowanie za ciężko i po prostu, wiecie, jeszcze ja jak ja, ale Antoś już się bardzo denerwował, było też teraz gorąco, no bo wiecie, mamy lato, także od nas biło mu gorąco i nie chciał na tych rękach usypiać. I tak wiecie, jakoś naturalnie przeszliśmy na usypianie w łóżeczku. Czasem jest tak, słuchajcie, że czy właśnie na noc, czy w dzień jeszcze odłożymy go, on się przekręci 2-3 razy i usypia sam. Czasem potrzebuję, żeby chwilkę mu włączyć, wiecie, jakieś kołysaneczki, dać rękę. On właśnie lubi, wiecie, wyciąga rączkę przez szczebelki, żeby wziąć moją rękę, kładzie sobie ją tak pod buźkę, przytula się i usypia. I teraz słuchajcie, właśnie włączyłam mu te przytulanki, kołysanki, dałam rękę, on się tak przytulił i słuchajcie, mi się tak zachciało spać, że prawie tam usnęłam i miałam jedno takie, wiecie, wzdrygnięcie, że już mi się przysnęło i się szybciutko, wiecie, obudziłam i on już mi sobie spał. Także, czy iść spać na chwilę? Wykorzystać ten moment, bo obiadek już mu zrobiłam, bo wiecie, wiedziałam, że nie będzie mnie później, więc tak, żeby mama już nie musiała mu nic szykować, to przygotowałam mu już obiadek. A właśnie projektantka napisała, że troszeczkę mają obsuwy, będzie około godzinkę, półtora później, także mam jeszcze trochę czasu, więc chyba idę spać. Wykorzystam ten moment i chyba się chwilę prześpię. Chyba że zacznę coś robić i mi się odechce. Ale to zobaczymy. Okej, ja już jestem na budowie. Jeszcze nie ma mojej pani projektantki, także lecę otworzyć domek. No i co? Czekamy. Jest, słuchajcie, 20 po, także mówiła, że w pół do powinno być.
Nie mogę się już doczekać. Jestem mega podekscytowana. Okej, tak jak Wam mówiłam, jestem już na budowie, czekam sobie. I co, jeśli chodzi o to, co będziemy tutaj projektować, nie będzie to cały dom, no ale prawie cały, bo będzie to, słuchajcie, tak, kuchnia oczywiście, jadalnia z salonem, dwie łazienki, nasza sypialnia, wiatrołap, korytarz i hol. To wszystko będziemy projektować. Na razie nie zdecydowałam się na projekt reszty. Zobaczymy, jak wyjdzie, wiecie, to, co sobie zaplanowałam i może później będziemy jeszcze, wiecie, projektować resztę z panią projektantką. Ale na razie takie, wiecie, najważniejsze punkty w domu stwierdziliśmy, że chcemy mieć zaprojektowane.
Łazienka 3,17.
A kuku, a gdzie jest Antoś? A tu jestem i nie ma. Jest! I nie ma? Nie ma Antosia? Gdzie jest Antoś? Ej, gdzie jesteś, Tosiek? Tu jesteś, a mam cię! Idziemy. A kuku? Nie macie? A kuku? <laughs> Jesteś? Nie ma Antosia? A mam cię, tu mam cię. <laughs> Spacerujemy sobie właśnie. Wróciłam, dałam Tośce zjeść, bo jednak nic nie jadł, tylko tą galaretkę. I teraz sobie właśnie spacerujemy. Na razie tylko takie spacerki w wózku, wczoraj i dzisiaj. Tak, żeby wiecie, no jest ciepło, ale jednak jest po tym zapaleniu oskrzeli. I wiecie, on nie przejdzie grzecznie, tylko będzie wszędzie biegał. Także tak, kochanie, tu paluszek. <laughs> Tak, także on wszędzie biega. Nie przejdzie grzecznie, więc wolę teraz jeszcze te 2-3 dni zrobić mu spacery w wózku. I dopiero akurat właśnie zrobi się ciepło, to będzie sobie już biegał, a lepiej mi wyzdrowieje. Proszę. <laughs> Mój mały malinkożerca. <laughs> No i tak, kochani, myślę, że dzisiejsze spotkanie z projektantami było bardzo udane. Omówiliśmy sobie wszystkie najważniejsze kwestie. Najpierw zrobili dokładne pomiary na budowie. Zdjęcia oczywiście też.
Później pojechaliśmy sobie na kawę, żeby jeszcze omówić różne inspiracje, które im wysłałam. Także wszystko sobie omówiliśmy. I teraz już, no wiecie, dla nas została ta mniej fajna kwestia, czyli opłacenie. Oczywiście takich projektantów opłaca się w ratach. Tak mi się wydaje, że wszystkich, ale gdzieś tam do tych, do których pisałam, no to u wszystkich jest taka właśnie płatność ratalna za, wiecie, daną część wykonaną. Także teraz nie pozostaje nam nic innego, tylko zapłacić i czekać, słuchajcie, na pierwsze efekty. My nie możemy się już doczekać, no najbardziej ja. I no i co? Projektujemy. Jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie. Wydawało mi się, że wiecie, trochę nie wiem, czego chcę, ale z tych wszystkich inspiracji, z tego, co mówili, okazuje się, że jednak, wiecie, mam dość spójny styl, jeśli chodzi o wnętrza. U nas będzie to modern classic, także wiecie, dużo bieli, złota, jodełka, takie rzeczy. Będzie troszkę ciemniejszych, mocniejszych elementów w niektórych pomieszczeniach. No, ale to już myślę, zobaczymy wszyscy na wizualizacjach i później w gotowych pomieszczeniach. Zobaczcie w ogóle, jaką bardzo fajną matę mamy do zabawy. Kupiłam ją kiedyś w Pepco. Ona była dołączona z takimi samochodzikami gumowymi. Takie to były zwierzaczki, samochodziki. Tak, i tu właśnie taka mata. Bardzo fajna. Antoś bardzo lubi się na niej bawić i oglądać sobie tutaj właśnie zwierzaczki. Ale taka uwaga, co prawda nie wiem, czy ona będzie dostępna teraz, bo kupowałam ją już jakiś czas temu. Ale zobaczcie, to jest takie coś, nie wiem, jakby filc, coś takiego, taka włóknina trochę. I słuchajcie, na samej podłodze to się nam tak ślizgało, raz nam się tak wywrócił i uderzył tam w ścianę, także no nie jest to zbyt bezpieczne, jeśli chodzi stricte o podłogę, ale już właśnie rozłożyłam sobie to teraz na takich puzelkach piankowych i teraz no też się ślizga, ale jednak już mniej, jest bardziej stabilne. Także bardzo fajne rzeczy czasem są właśnie w Pepco dla dzieciaczków. Włączę Ci. O, bardzo proszę. Powiem Wam też, że ta kosteczka jest bardzo fajna, jeśli chodzi o dzieciaczki. No my ją kupiliśmy jakoś, o Jezu, nie pamiętam, ale nie miał jeszcze roku, no teraz już będzie miał prawie półtora i cały czas się nią fajnie bawi, wiecie, z każdym gdzieś tam miesiącem coś innego odkrywa. Także jest bardzo fajna, także kilka takich zabawkowych polecajek od nas.